Siemanko, w dzisiejszym odcinku mam dla Was do pokazania film z całego roku dwudziestego piątego, ale to nie wszystko, bo poszukuję osób chętnych pod moderację na Discordzie. Wystarczy, że wejdziecie w link, który znajduje się w opisie tam niżej do Discorda i w zakładce rekrutacja napiszecie ja, a o dalszych eliminacjach dowiecie się w swoim czasie. Nie zapominając przed obejrzeniem skrótu roku dwudziestego piątego, zostawcie suba i łapkę i piszcie jak najwięcej komentarzy, bo mi to pomaga, a wam nic nie zmieni w życiu i z góry dziękuję, a więc zaczynajmy.
Jest to pierwszy odcinek w tym roku i już trochę większy sklepik, czyli Lidl.
Jak widzicie, mam komputer.
Bo tutaj będziemy sobie tworzyć miasto, jesteśmy w ogóle na komputerze. Dziękuję wam, dziękuję wam, że nie jestem już tak nisko.
A program nazywa się pięć osób montuje, a ja oceniam montaż widzów. Do wygrania jest zagranie ze mną w Duelsy i dwadzieścia złotych Paysoft Card. W filmie. Każdy beat to mój cel. Nie potrzebuję pozwolenia, bo haftuję własny styl.
Ej.
Na fali tylko siedzę i nie schodzę już na dno. Ej. Po co ci ten hype? Bo muszę mieć dobry vibe.
Się śmieją ze mnie.
Ziomki się śmieją ze mnie.
A ja lecę wyżej.
Ziomki krzyczą, stary, po co ci ten hype?
Ej. Ej.
Ja odpowiadam, bo muszę mieć bardzo fajny vibe.
Ej.
Syna. Ja wrzucam dwa żetony, czuję się jak boss.
Boss.
Rulety się kręcą, wszyscy krzyczą, daj na czerwone.
Daj na czerwone.
A ja daję wabank, żeby nie zostać w tarapatach.
Ej. Ej.
Ziomki się śmieją ze mnie, a ja lecę wyżej.
A ja Ej, ej.
Ziomki krzyczą, stary, po co ci ten haj? Ja odpowiadam, bo muszę mieć bardzo fajny vibe.
Ej. Ej.
Jeszcze nie.
W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Survivala z okazji moich urodzin, więc możecie mi złożyć życzenia, a w tym Survivalu pod koniec zaczniemy oszukiwać i stoczymy trzecią wojnę światową, ale że w Minecraft. A więc oglądajcie do końca i ja wam już nie przeszkadzam. Zaczynajcie oglądanie.
Nie ufaj Mikołajowi. Oj, nie. Jest jeden. Klucz do komnaty.
Więc idź.
Ja tutaj zostanę.
To jest już twój koniec, MineBlock.